Siemaneczko, dzisiaj odpakowujemy takie Kinder Surprise. Dostałem je z Chorwacji, także zobaczymy, jakie są zabawki w środku. No i co, odpakowujemy. Zobaczymy, czy jaka w ogóle, no co, co, co jest w środku. Tutaj widać już towarzysza, który yy, podgląda oczywiście, co się dzieje. Co to jest? A, były takie zabawki. Były takie zabawki. To są te zwierzaki. I chyba nawet taką zabawkę mieliśmy. O, i mamy już złożonego. Zabaweczka wygląda tak. Tak się prezentuje. Bardzo fajny. Grubiutki. No i odpakowujemy drugie mm, chorwackie y, Kinder jajko. I tutaj, co jest tutaj? To już będzie potrzebna instrukcja. Takiej zabawki nie mieliśmy. Dobra, poradzimy sobie bez instrukcji. To będzie coś dziwnego. Ma gumkę, widzisz? Ma gumkę. Może jednak instrukcja.
Właśnie nie ma.
Z drugiej strony będzie.
A nie tu.
Tu jest. A, najpierw tą gumkę trzeba nałożyć na to. To jest nałożona. Drugi krok trzeba y, tak równolegle jedno do drugiego. O właśnie. Tak trzeba zahaczyć według mnie. To jest jakaś małpa. No właśnie, tak, tak, tak wygląda druga zabaweczka. Druga zabaweczka wygląda tak, pierwsza wygląda tak. No i zaraz jemy czekoladę. Jeśli się podobało, dajcie lajka, e, zostawcie komentarz i zapraszam do kolejnego filmu.